Tylko teraz zastanów się nad tym, że jeżeli ty tworzenie i budowanie nowego życia dla siebie będziesz zasilać nienawiścią, gniewem, bólem, smutkiem, żalem, to zobacz, co sobie stworzysz nowego.
To samo.
Tak, stworzysz sobie dokładnie to samo. I yy, ja też rozumiem, że można kogoś nienawidzić za to, że zrobił coś strasznego tobie, tak? Że cię skrzywdził. Tylko jeżeli napędzasz swoje życie tą nienawiścią, to robisz po pierwsze krzywdę samej sobie, samemu sobie.
Mhm.
Bo, bo ten ktoś ma na to wyjebane.
No, wybaczenie daje ogromną ulgę tej osobie, która wybacza.
Wy, wywalone. Tak. Hmm? Hmm?
Bo to jest tak, że my żyjemy tą trucizną, ten ktoś sobie już pójdzie, a my nadal się trujemy tą nienawiścią.
Hmm? Tak.
I to jest totalna trucizna naprawdę dla organizmu i dla życia naszego całego. Dopóki nie odpuścimy i nie wyślemy tego wybaczenia do tej osoby, to tak naprawdę zasilamy tylko tą swoją truciznę i sami się trujemy.
Hmm?